Witam ponownie na wojnie, zapraszam do subskrypcji i lecimy z koksem. Tu mam przeciwnika z dwoma fioletami i chciałem go zrobić na kontrę ze względu na Horgala i, i Sarnię. Trochę tutaj się wahałem, kogo dobrać. Stwierdziłem, że jednak biorę mono atak z jednym lekarzem. Lekarza na skraj, żeby trochę miał większe szanse przeżycia. W razie co będę próbował się ratować za pomocą Wilbura. No to lecimy. Zrobimy combo z czerwonych. I tu już do końca walki w zasadzie bawiłem się w pokonywanie Rigarda, niestety na szybkiej manie. Mm, ani na kontrę go za bardzo nie idzie wziąć, ani na klocki. W sumie mogłem uciec trochę wcześniej, tak jak o w tym momencie i o, albo w tym w zasadzie. Nie miało to jednak znaczenia, miałem nadzieję, że ktoś to dobije. Pobawiłem się do samego końca praktycznie. No niestety bez żadnego gościa, który by tutaj atakował, czyli w zasadzie w tym składzie to tylko Sudri. No nie szło tego zrobić. Na tym koniec. Pozdrawiam, pozdrawiam, łapki w górę, cześć.